Dzień dobry, dziękuję bardzo za nominację do Gaszyn Challenge panu Marcinowi Meissnerowi ze Szkoły Podstawowej z Manieczek. Szkoła w Iłówcu, jak widać, jest gotowa. Dziękuję również wszystkim za przybycie. Z mojej strony chciałbym nominować panią Luizę Włodarczak, radną gminy Brodnica, pana Adama Goździka, sołtysa Iłówca, Nadleśnictwo Konstantynowo, Szkołę Podstawową w Pecnej oraz Szkołę Podstawową w Czempiniu. A teraz zaczynamy. Przygotowani wszyscy?
Tak.
To pompujemy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.